Dzisiaj miałem niezwykłą przyjemność przeprowadzić wykład dla Dąbrowskiego Uniwersytetu Dziecięcego. W ten wyjątkowy dzień obserwacji Księżyca mogliśmy wspólnie eksplorować powierzchnię naszego naturalnego satelity. Mogliśmy obserwować Księżyc.
Dzisiaj był bardzo fajny wykład i teraz robimy planety i bazy.
W październiku będziemy studiować tutaj i bardzo fajnie się bawimy.
Jesteśmy na Akademii WSB i oglądamy w okularach VR kosmos i różne planety. Jest po prostu super.
Jesteśmy na Uniwersytecie Dziecięcym, na warsztatach i obklejaliśmy słoiki i ja zrobiłam taki.
Zdecydowaliśmy odwiedzać zajęcia Dąbrowskiego Uniwersytetu Dziecięcego, za co bardzo dziękujemy.
Uczestniczyliśmy już w klubie Młodego Naukowca, więc wiemy, że to są naprawdę super wartościowe spotkania.
Moja córka uczestniczy już drugi rok z rzędu w uniwersytetach dziecięcych Akademii WSB. Serdecznie wszystkim polecam.
Za nami Dzień Otwarty. Wspólnie odkryliśmy kosmos możliwości Dąbrowskiego Uniwersytetu Dziecięcego. Nie zastanawiaj się i dołącz do nas. Czekamy właśnie na Ciebie.